Znajdujemy się na terenie budowy zespołu budynków mieszkalnych wielorodzinnych przy ulicy Literackiej w Poznaniu. W ramach tej inwestycji realizujemy 9 budynków mieszkalnych wraz z halą garażową o łącznej powierzchni 35 tysięcy m2.
Głównym wyzwaniem na tej budowie było dostarczenie ponad 2000 m2 panelowego systemu stropowego SKYDECK. System ten został wykorzystany do wykonania stropów hali garażowej o łącznej powierzchni 12 000 m2. Możliwość wczesnego rozdeskowania tego systemu umożliwiła rotację panelami i dźwigarami, a co za tym idzie minimalizację potrzebnego sprzętu. Żelbetowe elementy ścienne zostały wykonane z systemu TRIO. Zabezpieczenie BHP do tego systemu stanowiły platformy betoniarskie. Stropy wszystkich kondygnacji zostały zabezpieczone przy użyciu systemu Prokit.
Stały kontakt z działem logistyki i działem technicznym umożliwił dostosowanie rozwiązań i potencjału sprzętu do aktualnych potrzeb budowy.